Przez ostatnie osiem lat de facto te stosunki polsko-niemieckie były w stanie katastrofalnym.
Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i bezpieczeństwo. Jest jeszcze dużo do zrobienia, tak żeby motywować, energetyzować dodatkowo polityków na Zachodzie, tego żeby rozumieli, że to nie jest kwestia jakiejś gdzieś tam daleko wojny, tylko że to jest sprawa wojny, która bezpośrednio dotyczy bezpieczeństwa Europy Środkowej i całego Zachodu.
Musimy poprawić nasze stosunki polityczne i chcemy, żeby Niemcy odgrywały większą rolę w, w sprawach obronności, w sprawach bezpieczeństwa.
Wir müssen gemeinsam den russischen Imperialismus stoppen. Dafür muss noch mehr getan werden, sowohl politisch als auch militärisch.
Jako przedstawiciele społeczeństwa obywatelskiego również mocno zachęcamy do pomysłu, który powstał wiele lat temu, a mianowicie stworzenia Funduszu Weimarskiego dla organizacji pozarządowych, tak żeby strona francuska, niemiecka i polska miały możliwość współpracy również na poziomie organizacji pozarządowych, think tanków, instytucji kultury i aby ta współpraca była faktycznie wielopoziomowa.